Pokonaj mnie w szachach, a dam ci sto milionów dolarów. Miliarder uśmiechnął się szyderczo, ale kiedy córka pokojówki uniosła pionka, jego imperium zaczęło się trząść. To gra dla intelektualistów, nie dla prostych ludzi. Śmiech miliardera rozbił ciszę biblioteki, odbijając się echem od marmurowych podłóg i półek wypełnionych pierwszymi wydaniami. Nazywał się Preston Montgomery, legenda Wall Street, budowniczy imperium, człowiek, który nigdy nie przegrał. Przed nim stała Susan Miller, pokojówka zbyt nieśmiała, by odpowiedzieć, i jej córka Abigail, zaledwie dziewięcioletnia. Moja matka może nie grać, proszę pana, ale ja gram. Nastąpiły westchnienia. Inwestorzy, rywale i służący jednogłośnie wstrzymali oddech, gdy Preston uśmiechnął się szyderczo, stukając kościanym królem między palcami. Ty, dziecko? W porządku. Więc pokonaj mnie, a dam ci sto milionów dolarów. Przegraj, a twoja matka zniknie na zawsze. Wielka biblioteka posiadłości Montgomery była wypełniona zapachem starej skóry i drogiego środka do polerowania drewna. W centrum pomieszczenia, na marmurowym postumencie, stał wspaniały zestaw szachowy. Figury zostały wyrzeźbione z kości słoniowej i obsydianu. Szachownica była wypolerowaną płytą z jadeitu i marmuru. Preston Montgomery kochał szachy. Kochał ich logikę, strategię i ich zimną, bezlitosną naturę. Dla niego życie było grą w szachy i nigdy nie przegrał. Susan Miller, jego gospodyni, ostrożnie ścierała kurz z półek na książki. Była cichą, skromną kobietą po trzydziestce, z życzliwymi oczami i delikatnym uśmiechem. Jej córka, Abigail, siedziała cicho w kącie, czytając książkę. Abigail miała życzliwe oczy matki, ale jej włosy były kaskadą jaśniejącego złota. Preston Montgomery wszedł do biblioteki z gromkim grymasem. Właśnie zakończył brutalną telekonferencję, umowę, która się nie powiodła. Był w złym humorze, szukając kogoś do obwiniania. Jego wzrok padł na Susan. Ty, warknął. Skończyłaś już? Muszę myśleć. Nie mogę myśleć, kiedy latasz tu i tam jak nerwowy ptak. Susan wzdrygnęła się. Prawie skończyłam, panie Montgomery. Tylko ta ostatnia półka. Oczy Prestona zwęziły się. Podszedł do szachownicy. Podniósł czarnego króla, obracając go w dłoni. Grasz w szachy, Susan? Susan pokręciła głową. Nie, proszę pana, nigdy się nie nauczyłam. Preston zaśmiał się. Oczywiście, że nie. To gra inteligencji, strategii, wymaga specjalnego rodzaju umysłu. Umysłu, który potrafi widzieć dziesięć ruchów do przodu.
To nie jest gra dla prostych ludzi. Obelga zawisła w powietrzu. Twarz Susan oblała się rumieńcem wstydu. Ale Abigail słyszała. Zamknęła książkę i wstała. Jej mały głos, czysty i spokojny, przeciął ciszę. Moja matka może nie grać, proszę pana, powiedziała. Ale ja gram. Preston odwrócił się, z uniesionymi w rozbawieniu brwiami. Ty, dziecko, i co ty wiesz o szachach? Wiem, że nie chodzi o to, jak jesteś mądry, odpowiedziała Abigail, nie odrywając wzroku. Chodzi o to, jak dobrze rozumiesz figury i ile jesteś gotów poświęcić, by chronić swojego króla. Preston był zaskoczony, ale jego arogancja szybko powróciła. Czyżby? No cóż, mała dziewczynko, zobaczmy, co potrafisz. Zagrajmy w grę. Susan podbiegła do przodu z bladą twarzą. Panie Montgomery, proszę. Ona jest tylko dzieckiem. Preston machnął lekceważąco ręką. Dziecko chce grać. Niech gra. Czy się boi? Nie boję się, powiedziała cicho Abigail. Złośliwy błysk pojawił się w oczach Prestona. W porządku więc. Uczyńmy to interesującym. Jeśli wygrasz, dam ci sto milionów dolarów. Pokój zamilkł. Ale kiedy przegrasz, twoja matka zostanie zwolniona i nigdy więcej nie postawisz stopy w tym domu. Gra została ustalona, ale Preston popełnił fatalny błąd w obliczeniach. Nie docenił swojego przeciwnika. Dziadek Abigail, Frank, był weteranem wojny koreańskiej, który znalazł pocieszenie w szachach. Był arcymistrzem, nie w żadnym oficjalnym sensie, ale studiował grę z zaciętą, obsesyjną pasją. Kiedy urodziła się Abigail, zaczął ją uczyć, kiedy miała zaledwie pięć lat. Pionek, mawiał, to dusza szachów. Wygląda na słabego, nieznaczącego, ale ma potencjał, by stać się hetmanem. Nigdy nie lekceważ pionka, Abby, nigdy nie lekceważ małego faceta. Uczył ją o poświęceniu, o oddawaniu wartościowej figury, by zyskać przewagę strategiczną. Czasami musisz przegrać bitwę, by wygrać wojnę. Uczył ją myśleć jak jej przeciwnik. Każdy gracz ma styl, rytm, znak rozpoznawczy. Musisz słuchać gry, Abby. Powie ci wszystko, co musisz wiedzieć. Zanim skończyła siedem lat, regularnie pokonywała swojego dziadka. Złożył jej obietnicę. Pewnego dnia, Abby, wykorzystasz tę grę, by zrobić coś wielkiego. Pokażesz światu, że nie chodzi o rozmiar psa w walce, ale o rozmiar walki w psie.
Zmarł rok później. Ona nie grała od jego śmierci. Ale teraz, stojąc w wielkiej bibliotece, słowa jej dziadka odbijały się echem w jej umyśle. To była jej szansa, by walczyć. Abigail usiadła przy wspaniałej szachownicy. Preston usiadł naprzeciwko niej z rozbawioną pogardą. Dziecko chce białe figury. Odpowiedni wybór, kolor niewinności, poddania się. Abigail nic nie powiedziała. Wykonała swój pierwszy ruch. Pionek na E cztery. Preston odpowiedział natychmiast, agresywnie i szybko. Rozpoczął wczesny atak, próbując ją przytłoczyć. Ale Abigail nie była zastraszona. Spotkała jego agresję cichą, cierpliwą obroną. Była skałą w obliczu jego burzy. Preston stał się niecierpliwy. Przyzwyczaił się do tego, że jego przeciwnicy załamują się pod presją. Ale to dziecko nie popełniało błędów. Nie dawała mu żadnych otwarć. Postanowił użyć wojny psychologicznej. Jesteś poza zasięgiem, mała dziewczynko, powiedział. Zmiażdżyłem mężczyzn, którzy sprawiliby, że drżałabyś. Abigail nic nie powiedziała. Twoja matka musi być bardzo dumna. Wychowuje córkę, która hazarduje jej środkami do życia. Córkę, która wyrzuciłaby ją na ulicę. Wszystko dla głupiej gry. Abigail pozostała niewzruszona, jej oczy wpatrzone w szachownicę. Preston pochylił się do przodu. Zrobię ci umowę. Poddaj się teraz, a pozwolę twojej matce zachować pracę. Abigail w końcu podniosła wzrok. To pana ruch, panie Montgomery. I w tym momencie Preston Montgomery poczuł przebłysk wątpliwości. Atmosfera stawała się cięższa z każdą mijającą minutą. Słońce zaczęło zachodzić, rzucając długie cienie w pokoju. Preston nie uśmiechał się już. Był w prawdziwej walce. Rzucił w nią wszystko. Użył wszystkich swoich sztuczek, wszystkich swoich pułapek, ale ona przejrzała je wszystkie. To było jak granie przeciwko duchowi, umysłowi, które zawsze było krok do przodu. Spojrzał przez szachownicę na nią i poczuł niechętny szacunek zmieszany z rosnącym przerażeniem. Pomyślał o swoim własnym dzieciństwie. Jego ojciec nauczył go, że wygrana jest jedyną rzeczą, która się liczy. Nauczył się być rekinem, nigdy nie okazywać litości. Miał życie wypełnione drogimi rzeczami, ale puste z prawdziwego znaczenia. Zobaczył Abigail. Spokojną godność w jej postawie, zaciekłą inteligencję w jej oczach. Walczyła dla swojej matki, dla pamięci swojego dziadka. I poczuł dziwną emocję. Poczuł zazdrość. Potem to zobaczył. Desperacki ruch. Poświęci swoją hetmankę, by zwabić jej króla w pułapkę. Wykonał ruch, umieszczając swoją hetmankę na linii ognia.
Abigail patrzyła na szachownicę przez długą chwilę. Zobaczyła pułapkę. Ale zobaczyła też coś innego. Wyciągnęła rękę i wzięła jego hetmankę. Oczy Prestona rozszerzyły się w triumfie. Miał ją. Rozpoczął swój kontratak, brutalny atak na jej króla. Szach, szach, szach. Jej król był zmuszony uciekać. Jego zwycięstwo wydawało się pewne. Koniec, mała dziewczynko, powiedział. Walczyłaś dobrze, ale w końcu król zawsze wygrywa. Wyciągnął rękę, by wykonać swój ostatni ruch. Ale wtedy się zatrzymał. Zobaczył coś niemożliwego. Przegapił to. Był tak skoncentrowany na swoim własnym ataku, że zapomniał o jej pionkach. A jeden z jej pionków cicho maszerował w górę szachownicy, niezauważony. I teraz stał na skraju jego własnej tylnej linii. Jedno pole od stania się hetmanką. Jego krew zastygła w żyłach. Zobaczył to wszystko w błysku. Jego atak był farsą. Jego zwycięstwo było iluzją. Ona nie wpadła w jego pułapkę. Ona ustawiła swoją własną. Poświęciła swoją hetmankę, by go rozpruszyć, podczas gdy przesuwała swoją prawdziwą broń na pozycję. Abigail wykonała swój ostatni ruch. Pionek na D jeden. Pionek dotarł do końca szachownicy i stał się hetmanką. Szachmat, powiedziała cicho. Gra się skończyła. Miliarder przegrał. Cisza była absolutna. Preston wpatrywał się w szachownicę. Jego twarz biała. Przegrał. On, Preston Montgomery, przegrał z dziewięcioletnią dziewczynką. Spojrzał na nią. Nie triumfowała. Po prostu go obserwowała. Jej niebieskie oczy wypełnione niepokojącą mądrością. Poczuł falę wstydu tak głęboką, że prawie postawiła go na kolana. W końcu znalazł swój głos. Jak? Jak to zrobiłaś? Pan mnie nauczył, powiedziała łagodnie Abigail. Powiedział pan, że szachy to gra inteligencji. Ale to nie jest prawda. To gra rozumienia. Rozumie pan władzę, jak atakować, jak dominować, ale nie rozumie pan poświęcenia. Nie rozumie pan pracy zespołowej. Nie rozumie pan, że czasami najmniejsza figura może być najważniejsza. Wskazała na pionka. Nigdy pan jej nie zobaczył nadchodzącej. Był pan tak zajęty patrzeniem na duże figury, że zapomniał pan o małej. Jej słowa uderzyły go jak fizyczny cios. Spędził całe życie patrząc na duże figury. Zapomniał o małych rzeczach. Zapomniał o życzliwości, o współczuciu, o miłości. Zawarł zakład. sto milionów dolarów.
Mógł znaleźć sposób, by się z tego wyplątać. Mógł twierdzić, że to był żart. Mógł wynająć prawników, mógł ich zmiażdżyć. Spojrzał ponownie na Abigail i zobaczył jej dziadka w jej oczach. Zobaczył cichą siłę, niezachwianą uczciwość i wiedział, co musi zrobić. Wziął głęboki oddech, wstał, wyciągnął rękę. Wygrałaś, Abigail, uczciwie. Umowa to umowa. Abigail nie wzięła jego ręki. Zamiast tego skinęła lekko głową. Gra się skończyła. Dług został uregulowany. Preston chrząknął. Mój asystent skontaktuje się z tobą, Susan, aby zorganizować przelew środków. Susan mogła tylko skinąć głową. Sto milionów dolarów. Liczba odmówiła przetworzenia. Jesteście zwolnione na dzisiaj, dodał Preston. Odwrócił się, nie mogąc na nie patrzeć. Susan wzięła Abigail za rękę. Chodź, kochanie, chodźmy do domu. Wracały do domu w ciszy. Kiedy były w środku ich małego mieszkania, Susan opadła na sofę. Ebi, co zrobiłaś? Zagrałam w szachy, mamo. Ale pieniądze, on naprawdę nie da nam ich, prawda? Da, powiedziała Abigail z cichą pewnością. On jest człowiekiem, który rozumie zasady i przegrał. Gdzie nauczyłaś się tak grać? Twój dziadek cię nauczył, prawda? Abigail skinęła głową. Nauczył mnie wszystkiego. Był czymś więcej niż tylko starym człowiekiem, który lubił grać w parku. Był generałem. Po prostu nigdy nie miał armii. Byłam taka przestraszona, szlochała Susan. Myślałam, że stracimy wszystko. Nigdy nie mieliśmy przegrać, powiedziała Abigail. Dziadek nauczył mnie, jak wygrywać. Tej nocy Preston Montgomery też nie spał. Siedział w swojej bibliotece, wpatrując się w szachownicę. Został przechytrzony, przemyślany, przytłoczony. Podniósł telefon i zadzwonił do swojego szefa ochrony. Henderson, chcę, żebyś dowiedział się wszystkiego o Susan Miller i jej córce, Abigail. Chcę wiedzieć o ich rodzinie, ich historii. Chcę to mieć na moim biurku rano. Następnego ranka gruba brązowa koperta czekała na biurku Prestona. Zawierała historię Susan. Wyszła za mąż za swojego chłopaka ze szkoły średniej, Davida Millera, który zginął w wypadku samochodowym, kiedy Abigail była niemowlęciem. Przeszedł do sekcji o Franku Millerze. I wtedy to zobaczył. Fotografia młodego mężczyzny w mundurze wojskowym. Preston wpatrywał się w nią, jego krew zamieniała się w lód. Znał tę twarz. Podszedł do zamkniętej szafki i wyciągnął stare albumy ze zdjęciami. Przewracał strony i je znalazł.
Zdjęcie jego ojca stojącego przed małym budynkiem fabrycznym. A stojący obok niego był Frank Miller. Szyld nad drzwiami głosił: Narzędzia precyzyjne Miller i syn. Wszystko wróciło. Historię jego ojca. Jego pierwszym, większym przejęciem była mała rodzinna firma narzędziowa w Ohio. Miller i synowie kupił ją za grosze, zdemontował jej aktywa, zwolnił wszystkich pracowników i sprzedał ziemię deweloperowi. Frank Miller był synem, który próbował walczyć, który odmówił sprzedaży, który apelował do poczucia przyzwoitości jego ojca. Ojciec Prestona śmiał się z tego. Frank Miller stracił wszystko. Preston opadł na krzesło. W końcu zrozumiał. Zwycięstwo Abigail nie było przypadkiem. To była sprawiedliwość. To był duch z przeszłości, powracający, by upomnieć się o dług zaległy od pięćdziesięciu lat. Sto milionów dolarów nie było zakładem. To było zadośćuczynienie. Siedział tam przez długi czas. Poczuł ciężar duchów, które jego rodzina zmiażdżyła, życia, które zniszczyli. Wiedział, co musi zrobić. Nie wystarczyło po prostu dać im pieniędzy. Podniósł telefon. Daj mi numer domowy Susan Miller. Muszę z nią porozmawiać. Telefon zadzwonił w małym mieszkaniu. Susan odebrała, jej serce biło mocno. Susan, tu Preston Montgomery. Muszę się z tobą zobaczyć. Z tobą i Abigail. Chciałbym przyjść do waszego domu. Czy wszystko w porządku? Chodzi o pieniądze, ale chodzi o coś więcej niż to. Chodzi o twojego teścia. Chodzi o Franka. Serce Susan zabiło szybciej. Franka? Będę tam za trzydzieści minut. Susan spojrzała na Abigail, która rysowała przy kuchennym stole. Pan Montgomery przyjeżdża tutaj. Wiem, powiedziała Abigail. I Susan wiedziała, że jej córka wiedziała przez cały czas. Trzydzieści minut później Preston stał przy ich drzwiach w prostych spodniach i koszulce polo. Trzymał duży album fotograficzny. Mogę wejść? Susan skinęła głową. Podszedł do kuchennego stołu i położył na nim album. Otworzył go na zdjęciu jego ojca i Franka Millera. Myślę, że wiesz, co to jest, powiedział. Jego głos wypełniony żalem. Mój ojciec był złodziejem. Ukradł firmę twojego dziadka. Ukradł jego spuściznę. Ukradł jego życie. Spojrzał na Susan. Nie wiedziałem. Przysięgam, nie wiedziałem. Nie do dziś rano. Wyciągnął kopertę z kieszeni. Zorganizowałem przelew środków. Ale zrobiłem też coś innego. Założyłem fundusz w imieniu twojego dziadka, Fundację Franka Millera. Będzie poświęcona pomaganiu małym rodzinnym firmom. Przesunął dokumenty przez stół. Chcę, żebyście ty i Abigail nim zarządzały. Chcę, żebyście użyły pieniędzy mojej rodziny, by naprawić szkody, które moja rodzina wyrządziła.
Susan wpatrywała się w dokumenty, łzy napływały jej do oczu. Preston spojrzał na Abigail. Twój dziadek był lepszym człowiekiem niż mój ojciec, a ty jesteś lepszym graczem niż ja. Wyciągnął rękę ponownie. Tym razem Abigail ją wzięła. Gra się nie skończyła, panie Montgomery, powiedziała. Dopiero się zaczyna. W tym małym mieszkaniu dług został spłacony. Rana została zagojona. I nowa gra miała się rozpocząć. Od tego dnia nic nie było takie samo. Susan i Abigail przeprowadziły się do skromnego, ale wygodnego domu. Fundacja Franka Millera stała się pasją Susan. Stała się obrończynią słabszych, obrończynią małych rodzinnych firm. Preston Montgomery rozpoczął powolną transformację. Zaczął inaczej prowadzić swoją firmę. Zaczął myśleć o czymś więcej niż tylko o wynikach finansowych. Stał się głównym dobroczyńcą fundacji. On i Abigail nadal grali w szachy raz w miesiącu. Nigdy jej nie pokonał, ale uczył się od niej. Pewnego popołudnia Preston powiedział: Myślałem, moja firma nie ma duszy, nie ma celu. Chciałbym, żebyś była w mojej radzie dyrektorów. Nic nie wiem o biznesie, powiedziała Abigail. Wiesz wszystko, co musisz wiedzieć. Wiesz, że pionek to dusza szachów. Wiesz, że mały facet ma znaczenie. Powołanie dziesięcioletniej dziewczynki do rady wywołało wstrząs w świecie finansowym. Członkowie rady byli przerażeni, ale Preston nie dbał o to. Na swoim pierwszym spotkaniu zarządu Abigail siedziała przy długim stole. Jej stopy nie całkiem sięgały podłogi. Dyrektorzy przedstawili propozycję przejęcia mniejszej konkurencyjnej firmy we wrogim przejęciu, które zamknęłoby fabryki i wyeliminowało tysiące miejsc pracy. Kiedy skończyli, Abigail zapytała, ta liczba tutaj, która mówi synergię, co to znaczy? Odnosi się do oszczędności kosztów, które osiągniemy poprzez eliminację zbędnych stanowisk, powiedział dyrektor finansowy protekcjonalnie. Ma pan na myśli zwalnianie ludzi? Pokazała im rysunek szachownicy. Widzicie tę firmę jako pionka, którego możecie poświęcić. Ale ten pionek to nie tylko kawałek drewna. To pracownicy, ich rodziny, małe miasta, które zależą od tych miejsc pracy. Jest lepszy ruch. Zamiast ich przejąć, ale dlaczego nie zainwestujemy w nich? Preston spojrzał na jej rysunek. Ma rację, nie kupujemy ich. Współpracujemy z nimi. Tego dnia coś się zmieniło. Montgomery Industries zaczęły inwestować w swoich pracowników, swoje społeczności. I powoli wyniki finansowe zaczęły się poprawiać. Mijały lata, fundacja rosła. Pewnego dnia nadszedł list z małej stolarni w Oregonie na skraju bankructwa. Susan poleciała spotkać się z właścicielem, George'em. Fundacja dała mu grant i pomogła go zmodernizować. Rok później George napisał: Nie tylko uratowaliście mój warsztat, uratowaliście moją rodzinę. Uratowaliście moje dziedzictwo.
To było zwycięstwo Susan. To był jej szachmat. Pięć lat po tamtej pamiętnej grze Preston stał na swoim balkonie. Był teraz starym człowiekiem. Usłyszał kroki. Abigail, teraz czternastoletnia, stanęła obok niego. Właśnie została przyjęta na uniwersytet. Spędziłem całe życie próbując podbić to miasto, powiedział Preston. Byłem takim głupcem. Jest pan dobrym człowiekiem, Preston, powiedziała Abigail. Nie, ale uczyniłaś mnie lepszym. Czy kiedykolwiek za tym tęsknisz? Zapytał Preston. Walką, emocjami zwycięstwa. Gra nigdy się nie kończy, po prostu się zmienia. Celem nie jest już wygrana, chodzi o zagranie pięknej gry. Gry, która pozostawia świat lepszym miejscem niż go zastałaś. Dziadek mnie tego nauczył. Powiedział, że każdy pionek to potencjalna hetman. Każda osoba to potencjalny bohater, musisz im tylko dać szansę. Preston spojrzał na rozległe miasto. Po raz pierwszy w życiu nie widział królestwa do podbicia. Zobaczył świat do uratowania i wiedział, że gra jest w dobrych rękach. Dziecko stało się hetmanem, a jej panowanie dopiero się zaczęło.